Oznacza tik-tak.
Tak.
Piątkowego wyroku amerykańskiego sądu właśnie takim miarowym tykaniem zegary odmierzały czas do tego, co nieuniknione.
W rządzie Stanów Zjednoczonych nigdy ci tego nie wybaczę.
W niedzielę rano, oczywiście czasu pekińskiego, aby nie było wątpliwości, gdzie leży pępek świata, sto siedemdziesiąt milionów amerykańskich użytkowników zostało odciętych od chińskiej aplikacji.
Powody do blokowania TikToka są dwa. Pierwszy to jest wyciek danych do Chin, bo to jest aplikacja, która jest podejrzewana o śledzenie, ale drugi powód jest także bardzo prozaiczny, mianowicie używanie TikToka jest bardzo szkodliwe, zwłaszcza dla dzieci i młodzieży, wciągające, destrukcyjne.
Może wzmagać depresję, indukować A D H D i tiki nerwowe. Objawy odstawienne są jak przy ciężkiej używce. Nie bez powodu chińskie dzieci mogą używać tamtejszego odpowiednika aplikacji tylko w trybie bezpiecznym czterdzieści minut dziennie do dziesiątej wieczorem. Wyłączone jest też przewijanie ekranu w nieskończoność, uznawane za jeden z najsilniejszych mechanizmów uzależniających. A na zachodzie?
Nie wiem, kim będę bez tej aplikacji. Jestem tym, kim jestem tylko dzięki TikTokowi.
To zwykła aplikacja, a czuję się, jakbym stracił kogoś z rodziny. W jednej chwili wyparowało dwa miliardy dolarów wydawanych rocznie tylko na TikTokowe reklamy skierowane do nieletnich. siedem milionów drobnych amerykańskich przedsiębiorców używających TikToka może stracić około miliarda dolarów przychodów. Chyba że...
Jeżeli ktoś w Stanach by TikToka zdecydował się kupić, to owszem, wtedy ten ban zostanie zdjęty.
I tylko taki scenariusz miał na myśli Donald Trump, oświadczając w piątek, że gotów jest uratować aplikację. Zaproponował też odłożenie wykonania wyroku na TikToka o trzy miesiące. Ratujmy TikToka, napisał dziś przekornie Trump na swojej własnej platformie społecznej Truth, czyli prawda. Nie czekając na spełnienie tej obietnicy, w dwa dni ponad trzy miliony Amerykanów przeniosło aktywność do innej chińskiej aplikacji zwanej Red Note. Brzmi to jak chichot historii, ponieważ nazwa odwołuje się do małej czerwonej książeczki z cytatami Mao Zedonga, Biblii chińskich komunistów, symbolu zniewolenia i indoktrynacji.
欢迎来到中国 的
Witajcie w nowym chińskim medium społecznościowym. Znajdziecie tam dużo zabawnych rzeczy i jestem pewny, że wspaniale spędzicie czas.
Mao nie był nieomylny. Powtarzał, że władza polityczna wyrasta z luf karabinów. Dziś coraz częściej płynie ona światłowodami. Michał Kwiatkowski, Wydarzenia.